Wchodzę w te święta jak święty Mikołaj, a każdy niegrzeczny się przede mną chowa, bo zamiast pracować pili wody dużo, nawet nosy mają czerwone jak Rudolf. Do czerwonych San, dzwonki przybite, pomału się wożę po niebie jak sitek i powiem ci teraz o następnym kroku, nagram więcej od niego już w przyszłym roku. Do komina wejdę, jak trapu ten beat, do komina wejdę, jak będę fit, mam teraz ten problem, potrzebna mi zmiana, potrzebna mi dieta.
Kasza jaglana.
Powiedzmy, że wszedłem i odkryłem wieko, na stole czekają mnie ciastka i mleko, zmęczyłem się wszystkim, uchylcie mi nieba, Mikołaj potrzebuje teraz wytchnienia. Dobra, odpocząłem, lecz co to tak świeci, widzę tylko blask, ucichły też dzieci zza rogu, zaglądam, uwierzyć nie mogę, podchodzę i mijam świąteczne ozdoby. I podchodzę bliżej i bliżej się nie da, nigdy nie widziałem tak pięknego drzewa, lampiony się mienią jak gwiazdy na niebie, ja widzę je częściej niż odbicie siebie. Bo czasu brakuje, w głowie się nie mieści, cały rok pracuję na szczęśliwe dzieci, łańcuchy też cudne, kolorowe, długie, uwierzcie na słowo, bo szczerze wam mówię. Puchate, mieniące i różnej długości, obok wiszą piękne pompki, jak goście zostawiam prezenty, uciekam stąd i wszystkim dzieciom życzę wesołych świąt.
You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree. Have a